Czy teraz synkowi. Trzej mężczyźni w piecu. Jozjasz był ostatnim dobrym królem w Judzie. Kolejni królowie byli źli, używali świątyni jako miejsca do oddawania czci innym bogom. Bóg posłuchał proro proroków, by strzegli królów. Ostrzegli królów. Jeśli nie będziecie moimi mi posłuszni, mówi do nich Bóg, to Jerozolima zostanie zniszczona. Jednak królowie żartowali sobie z proroków i im nie wierzyli. Bóg pozwolił więc królowi babilońskiemu zniszczyć Jerozolimę. Król babiloński zabrał wszystko, co znajdowało się w świątyni: piękne meble, złoto i srebro, a także przepiękne dekoracje. Potem jego armia spaliła świątynię oraz zburzyła jej mury. Babilończycy wzięli też do niewoli tysiące Judejczyków. Król Babiloński zabrał ich do swojego kraju i zmusił ich, by pracowali dla niego w różnych miastach w jego królestwie. Pewnego dnia król Babiloński rozkazał zbudować ogromnego bożka i pokryć go złotem. Bożek ten był tak wysoki, że górował nad wszystkimi budynkami. Znajdował się w samym środku miasta. Król kazał wszystkim ludziom pokłonić się przed Bożkiem i oddać mu cześć. Jednak trzej mężczyźni pochodzący z Jerozolimy powiedzieli, nie, tylko Bogu będziemy oddawać chwałę. Król zapałał gniewem. Palcem wskazał na ogromny, bardzo mocno rozpalony piec. Jeśli nie oddacie chwały mojemu bożkowi, ostrzegał, to ja was zwiążę i wrzucę do ognia. Mężczyźni odpowiedzieli, Bóg może uratować nas z tego ognia. A jeśli nawet tego nie zrobi, to my i tak nie oddamy chwały temu bożkowi. Król zwrócił się do swoich żołnierzy: Rozpalcie ogień w tym piecu tak mocno jak tylko potraficie. Żołnierze byli posłuszni. Nigdy wcześniej w tym piecu nie rozpalono tak mocno. Kiedy ogień był już gotowy, żołnierze wrzucili do niego trzech mężczyzn. Król uważnie się wszystkiemu przyglądał. Jednak wydarzyła się niesamowita rzecz. Ogień nie zrobił krzywdy trójce mężczyzn. Nawet ich ubrania się nie spaliły. Chodzili sobie spokojnie wewnątrz pieca. Król zwrócił się do swoich przyjaciół. Wyrzuciliśmy do pieca trzy osoby, ale ja widzę w nim cztery, a jeden z nich wygląda jak sam syn Boga. Król wiedział, że Bóg uratował tych tak? Tak, tu, syn Boży. Zawołał do nich, aby wyszli z pieca. Król nigdy wcześniej nie oddawał Bogu chwały, jednak teraz to zrobił. Wyprowadził nawet nowe prawo. To prawo mówiło: Nikt nigdy nie może powiedzieć niczego złego o Bogu Izraela. Straszny sen króla. Pewnej nocy królowi Babilońskiemu przyśnił się dziwny sen, którego przestraszył. Następnego dnia zawołał wielu mądrych ludzi i powiedział im o swoim śnie. Co ten sen oznacza? zapytał. Żadna z pytanych osób nie znała odpowiedzi. Wtedy młody mężczyzna o imieniu Daniel stanął przed królem. Daniel był jednym z ludzi wziętych do niewoli w Jerozolimie. Daniel powiedział królowi: Ten sen mówi o tym, co się z tobą stanie. Oszalejesz na pewien czas i utracisz swój tron. Potem wyzdrowiejesz i ponownie będziesz królem. Rok później król rzeczywiście oszalał, spał na zewnątrz. Naprawdę? A, tak. A nie w pałacu, jadł trawę jak zwierzęta. Nikt nie chciał przybywać blisko niego. Potem wyzdrowiał, tak jak przypowiedział Daniel. Król podziękował Bogu za uzdrowienie, a Bóg pomógł mu ponownie stać się królem. Król wiedział teraz, że Bóg dał Danielowi wielką mądrość, dlatego uczynił go jedną z, z najpotężniejszych osób w królestwie. W królestwie? Tak. Co to znaczy królestwo? Królestwo to jest to, jak jest jeden król wybrany przez lud i on nimi rządzi. A potem jak ma dzieci, to już te dzieci nie są wybierane przez lud, tylko są jego następcami. Tak? Tak. Jak umrze król, to niech umrze król i niech żyje król, jego najczęściej syn, pierworodny. Nie ten lepiej. Będzie. Dobra, to publikujemy. Co powiemy dzieciom? Powiesz, powie, że, żeby rodzice czytali dzieciom? Fajnie się, tak. czy, fajnie się czyta dzieciom, czy nie? Tak. Lu lubisz jak ci czytam? Tak, ale teraz teraz zmieniamy. Um, ale to następnym razem już Dobra, to przeczytam następnym razem. Do widzenia. Powiedz miłej niedzieli. Miłej niedzieli. <laughs>